Dzień dobry Państwu. Witamy w Gdańsku. Dzisiaj dziewiętnastego kwietnia i w ramach akcja Żonkile Pomorski rozpoczął akcję. Jak zawsze w tym roku, jak zawsze dziewiętnastego kwietnia dekorujemy, dekorujemy tutaj fontannę Neptuna żonkilami. Tutaj koledzy, koleżanki już rozpoczęli tę akcję. Dzień dobry, Jadziu.
Cześć.
<laughs> Ludzie się pytają często, dlaczego żonkile. Jest to skromny, wiosenny kwiat, który symbolizuje nadzieję. Kształt również jest podobny do gwiazdy Dawida. Jest to piękny symbol powstania w getcie warszawskim. I właśnie wspominamy tą datę dzisiaj. Tutaj warto też wspominać cytat Marka Edelmana, że najpierw jest wolność, najpierw jest życie, najważniejsze, a jak już jest życie, jest też wolność. No i potem oddajemy życie za wolność, potem już nie wiadomo, co jest najważniejsze, czy wolność, czy życie.
Ale, ale, My wiosenne jesteśmy.
Tak właśnie było.
My jesteśmy wiosenne. No cały czas tak.
Tutaj mamy dzisiaj pana radnego Andrzeja Stelmasiewicza.
Niestety nie mam.
Andrzeju, chciałbym się ciebie spytać, dlaczego jesteś tutaj? Okropna pogoda, kwiecień, ale właściwie zima.
Bo, bo oni tam w getcie w tym czterdziestym trzecim roku wiedzieli, że nie przeżyją tego powstania, a mimo to zbuntowali się przeciwko zniewoleniu. I, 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 i to powstanie w getcie jest jakby symbolem nie tylko ducha e, żydowskich e, bojowników, ale symbolem wszystkich ludzi, e, którzy nie zwracając uwagi na koszty, albo inaczej pomimo strasznych kosztów, nie godzą się na zniewolenie, na upodlenie, Dbają o, o, o swój własny szacunek dla siebie. I trzeba to ciągle przypominać bez końca, bo to przesłanie jest ciągle aktualne. Jest aktualne w Polsce, ale wcale nie tylko w Polsce. W końcu Ukraińcy walczą w znacznym stopniu no właśnie o własną godność. Nie chcą, nie chcą z powrotem poddać się dominacji sowieckiej, bo nawet nie powiedziałbym rosyjskiej, bo rosyjskie państwo, ale mentalność sowiecka. Ale takich przykładów jest mnóstwo na całym świecie, bo niestety ludzkość nie uczy się. Nie uczy się i te same błędy popełniała tysiąc lat temu, pięć tysięcy lat temu, dziesięć tysięcy lat temu. I niestety można wnioskować, że ciągle będzie popełniała te same błędy nienawiści, głupoty, że władza, dominacja nad innymi jest narkotykiem silniejszym niż heroina i kokaina. Dlatego trzeba przypominać, trzeba dawać świadectwo. Dlatego tu jestem, ja i moja żona.
Super. Widzę właśnie, że nam tutaj rozklei, ro, przyklejasz nam te piękne naklejki. A skąd je wziąłeś w ogóle?
<laughs> One były dołączone do Gazety Wyborczej kilka dni temu.
O, super.
<laughs> To zachowałem na dzisiaj.
Dziękuję Ci bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Fajnie, dzięki. Wzajemnie.
Masz tak, żebyś ładnie był na papierochem.
Cześć, Andrzej.
Cześć. Muszę ci powiedzieć ważną rzecz.
Yy, słuchaj, zanim coś powiesz, tutaj yy, jesteś na żywo. Dlaczego dzisiaj przyszedłeś? Okropna pogoda, pada deszcz, yy, prawie zima.
Odpowiadam. Czuję się w obowiązku, jako Polak, w obowiązku, proszę ciebie, znając historię Żydów na świecie i martyrologię tego narodu, to czuję się po prostu w obowiązku tu być. A z drugiej strony właśnie zrobiłem już szereg zdjęć, które wyślę do ludzi, którzy byli moimi kumplami serdecznymi, a musieli wyjechać w sześćdziesiątym ósmym i wysyłam do Australii, do Kopenhagi i do y, trzeci, gdzie jest? W Australii, w Sydney, w Kopenhadze i, i też w Danii, ale, ale już na emeryturze były dyrektor banku.
Dziękuję Ci bardzo.
Ale jakbyście mieli okazję tam być wiosną, to nie jest cały rok, tylko od końca marca do gdzieś połowy maja, to naprawdę warto, bo wrażenie robi fantastyczne.
No właśnie. Dokładnie. Przecudne zjawisko. Wyjątkowe w skali świata.
Jesteśmy tutaj dzisiaj, powtórzę, w ramach akcji Żonkile w Gdańsku. Mimo pogody jest nas trochę tutaj ludzi. Jak już widać, żonkile są umieszczone. Jest to akcja, którą przeprowadzamy każdego dziewiętnastego kwietnia. Te kwiaty oczywiście będzie można potem, mieszkańcy Gdańska będą mogli sobie je wziąć, ale na pewno przez kilka godzin będą tu przymocowane. W kulturze żydowskiej jest takie pojęcie, słowo yy, zachor, które znaczy pamięć.
Nie ma sensu.
To pojęcie pamięci jest bardzo, bardzo ważne dla narodu żydowskiego, które z różnych stron próbowano unicestwić. I dlatego ta pamięć zbiorowa jest bardzo, bardzo ważna. No i właśnie kontynuujemy. Właśnie zresztą hasło tej akcji ogólnopolskiej jest łączy nas pamięć. I przez tą pamięć naród żydowski w wysokiej mierze, prawda, został unicestwiony, żyje nadal, kultura i tak dalej.
Nie, nie, nie rozdawać. Tam rozmawiać. To trzeba przysłać, przysłać maila.
Nie, ale wtedy
Nie, to coś
Tego już będziemy
On w tych rurkach wygląda jak jakiś hipster jakiś.
Jeszcze ktoś ma tutaj nadmiar. O,
Jeszcze, ale patrz, tak, bez... I w tym mailu pisze się biogram, krótki, nie, nie, nie ozdabiany jakoś.
O wszystkie?
I przysyła się trzy, cztery, pięć próbek prac.
No, zostawiłbym tobie jeden, wiesz co, bo my ku chwale ojczyzny zostawiamy na płocie i tak bardzo ładnie wygląda.
Ewentualnie jakieś słowo opisowe, jakieś przesłanie z tej
Cześć, Jan.
Paweł,
I tyle.
kilka słów.
Paweł Popielarski tutaj stoi przede mną, yy, który właściwie
Bardzo ładnie.
Od,
był pierwszy, który już od kilku lat, prawda, yy, pielęgnuje tą tradycję.
o tak, od kilku lat z,
Może powiesz parę słów.
y, zawsze dziewiętnastego kwietnia, mniej więcej właśnie o godzinie jedenastej y, przychodzimy tutaj i ozdabiamy Neptuna dookoła.
Porażka w starciu z artystami, bo podejrzewam, że każda galeria jest oblężona chętnymi do pokazania swoich prac.
Mniej więcej te kwiaty utrzymują się mniej więcej przez tydzień. Na tydzień y, nasz Neptun Gdański jest ozdobiony na, na żółto.
Właśnie, no właśnie. Więc,
Mam nadzieję, że to powstanie warszawskie, które w świecie jest niestety ku naszej y, zgrozie jedynym powstaniem warszawskim w świecie, y, prawda, zostanie należycie uczczone, bo było ono,
więc teraz tak, wiesz, staram się możliwie mało obiecywać, zobaczymy. Straszę, że tam do końca roku to już mam porezerwowane, a to już przestrzenia. No możliwe, no bo to nie jest rzecz, która się urodziła dzisiaj, ale to i tak trzeba wysłać maila. Bez tego.
Tak, przepraszam, bo hałas.
było ono tym tragicznym. Z powstania warszawskiego w tysiąc czterysta czwartym roku można było wyjść żywym. Z trudem, ale można było wyjść żywym. Z powstania w getcie warszawskim nikt żywy nie wychodził. I dlatego ważne jest to, żebyśmy pamiętali i czcili to. Ten dzień, no, tragiczny dla naszego społeczeństwa, dla, dla Polski. To tylko tyle bym chciał powiedzieć.
Dziękuję ci bardzo.
Pokazać na tej wystawie. A nie wszystkiego nie pokażę. Mail, mail do mnie, bardzo proszę.
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Robię taką relację, transmisję. E, państwo chyba są spoza Gdańska, prawda?
Nie, my jesteśmy gdańszczanie jak najbardziej.
Nie? O. Aha, aha. I tak przypadkowo tutaj jesteście, czy o, słyszeliście o, o akcji?
Nie, nie, z Facebooka. Tak, tak, tak.
Super, super, super. A co was skłoniło do przyjścia?
No my jesteśmy w tym temacie bardzo mocno zaangażowani.
Aha.
Było mi wstyd, że jest spotkanie w Krakowie, moim rodzinnym mieście, w Warszawie, Lublinie, a w Gdańsku nie ma żadnego odzewu.
No tak, akurat
Jak tylko zobaczyliśmy wiadomość, że jest jednak jakaś inicjatywa, no to żeśmy przyszli.
my tu jesteśmy od, już od lat, ale dopiero po raz pierwszy nagłaśniamy tą akcję.
Tak, my bierzemy udział w marszach tych w listopadzie, w Nocy
Nocy kryształowej takie.
Tak, aha, tak, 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 tak.
Kryształowej. Tak, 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 tak. Nie, no to jest to nasz temat.
No, my nie, nie, nie jesteśmy ludźmi wyizolowanymi z tego towarzystwa.
Dziękuję bardzo.
Chodź Paweł, zostaniesz filmowani razem.
Nauczka dla nas przede wszystkim to jest prawdopodobnie, że obojętność jest najgorsza. Nie bądźmy obojętni, jak mówił profesor Bartoszewski. I niech to będzie nauczka dla nas, no bo to nie było ostatnie powstanie i na pewno nie jest ostatnie. Zygmunt.
No.
Yy, Zygmunt, ty jesteś członkiem KOD-u, jesteś tak. tutaj dzisiaj, no zresztą zawsze jesteś, jak coś się dzieje. Czy KOD powinien zorganizować takie akcje jak akcja żonkile?
Tak, oczywiście powinien, bo w ramach tej naszej walki również jest walka o nie tylko wolność, ale również o równość tych wszystkich grup mniejszościowych i walka z wszystkimi tego typu tam uprzedzeniami typu, typu powiedzmy antysemityzm, typu tam powiedzmy walka z L G B T, L G B T i tak dalej. Więc my chcemy społeczeństwa otwartego, która będzie wszystkich tak samo ceniła i nie będzie miała, że tak powiem, żadnych jakichś uprzedzeń w stosunku do mniejszościowych grup.
Dzięki.
Dlatego to walczymy. Element wolności.
Super, dzięki.
Dama. Cześć, witaj. Cześć, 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 cześć. No, wściekliśmy się, że nam wernisaż jakoś umknął. A, a mogliśmy, nie?
Zrobimy jeszcze jedną rundę wokół fontanny Neptuna. Miejmy nadzieję, że żonkile rozkwitną, otworzą się. Piękne pączki. Można jeszcze dodać, że w kontekście tej tematyki Komitet Obrony Demokracji Region Pomorze organizuje również corocznie obchody Nocy Kryształowej dziewiątego listopada albo wokół tej daty. I tyle.
Za parę lat, za parę lat przewrót będzie do góry
My, my mieszkamy niby sami, ale w domu jest ten nasz czarny pies. On pomaga tego. Kwiaty tutaj lubię. Dzień dobry, przepraszam, bo tu musiałem o, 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 omówić, <laughs> jak to się... Wiesz co, ja ci powiem coś takiego, ja w tym roku...
Ja zauważyłem, że się teraz nie przyznaję.
Nie, Adaś, przepraszam cię bardzo.
Coś się dzieje.
Proszę, proszę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy mógłbym zadać pytanie? Takie krótkie. Albo może obie panie, jeżeli.
No.
Co was skłoniło do przyjścia tutaj dzisiaj, w ten paskudny dzień? Pogodę mam na myśli.
Co nas skłoniło? Nas
Pamięć. Pamięć, coś, czego nie można zapomnieć, trzeba pamiętać, dopóki my pamiętamy. To jest najważniejsze. Bo potem wszystko umiera, jak się nie pamięta.
Na mnie historia rodziny. Co prawda w getcie nikt z mojej rodziny nie było, ale donosili do getta jedzenie. To jest historia mojej warszawskiej rodziny.
Pięknie. Dziękuję.
Akurat nikogo, ale pamięć.
Nie, ojciec opowiadał, jak tam zanosili, jak...
Pamiętamy, ludzi, oni żyją. Póki my pamiętamy, to oni żyją. Jakby.
No tak, to jest prawda.
Bo jak...
Widzę pani w pięknym żółtym kolorze dzisiaj.
Tak, specjalnie dzisiaj ubrałam to <laughs> jako symbol.
Tak jest.
Ale osiemnastej.
Ja wiem o tym, że to jest czas, czas letni, ale mi się, ale mi się nie udaje.
Stasia. Stasia, słuchaj, ja ci powiem coś takiego. Bartek,
Ale może teraz.
Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Grażynko, tutaj Grażynka, nasz, jedna z naszych fotografek. Chcę ci zadać krótkie pytanie. Możesz krótko odpowiedzieć. Co cię skłoniło, żeby tutaj przyjść? Oczywiście oprócz spełnienia twojej funkcji jako fotograf.
Robienia zdjęć. No, żeby upamiętnić tę rocznicę. Chociaż żonkile są dzisiaj bardzo słabo rozkwitnięte, ale i tak są symbolem pamięci yy, tego, co się stało yy, osiemdziesiąt lat temu.
No tak.
Nie lubię udzielać żadnych wywiadów, także jest mi trudno cokolwiek pozbierać myśli.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Może dawać szczęście, nawet to jest ta druga definicja, też się do niej przychylam, bo jest obszerniejsza. Bo szczęście może dawać w ten sposób, że odpowiada na pewne ważne pytania i wtedy jest zaangażowana. Ale nawet niezaangażowana może dawać szczęście, więc druga definicja jest obszerniejsza.
Dokładnie, ta bronię tej niezaangażowanej właśnie, bo właśnie ci zaangażowani plują na te niezaangażowane, żeby tak
Jest obszerniejsza. Tak, dokładnie. Ale może być zaangażowana.
Dziękujemy bardzo za uwagę podczas dzisiejszej akcji Żonkile w Gdańsku. Do zobaczenia na następnym wydarzeniu albo osobiście, fizycznie, albo online. Dziękujemy bardzo.